Yamaha odpalona, Honda też. No teraz przyszedł czas na przypalenia jawki. Zobaczymy, czy paliwko jest.
Nie odbija idealnie, ale no dobra. Lekko pod górę. Tyle. Ej, mamy sześćdziesiąt. Prawie. Oj, to moja ulubiona niegdyś trasa była. Nawet bez kasków się jeździło. W kasku to miało z dwieście, z dwieście siedemdziesiąt kilometrów. Ej, idzie jak wściekły. Nie zamulę go w krzek, się nie wyrobię. Przejażdżka tym motocyklem. O, może nikogo nie ma. O, są wędkarze. Nie będziemy płosić ryb. Albo. Ale naprawdę do czterdziestu szybko się rozpędza. Śmiało można. Myślę, że po tym lesie czterdzieści na godzinę już jest dość szybko na, na jawce. Jedyne, co się może w niej teraz zepsuć, że rozepnie się jakiś przewód, bo są polutowane i po prostu zgaśnie.